Bang! Witam Was serdecznie na kanale Wędkarski Challenge i zapraszam na kolejne wyzwanie wędkarskie. Dobra, słuchajcie, żeby nie tracić czasu, zabieram się do organizowania stanowiska. Zaraz zobaczycie miejscówkę. Jeżeli chodzi o zanętę, jest to zanęta leszczowa z kawałkami chleba i z ziemią. To są kawałki chleba szarpanego, bułeczka. Tak więc tak to wygląda. To będzie do koszyczka podawane i do wody. Jeżeli chodzi o przynęty w dniu dzisiejszym podklenika, jest to chlebek oraz krewetka. Kreweteczka luzem, że tak powiem, znaczy luzem, taka sote i kreweteczka dipowana całą noc w chili cayenne. O. I tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. I tyle. I tak będziemy próbowali. Tu już mam, zobaczcie, kawałek chlebka założony. Jeszcze troszkę dokleimy przez skórkę. O, kawałek chlebka założony przez skórkę. Koszyczek i będziemy dawać. Idę. Rzucę, mamy takie zejście dosyć, dosyć mokre. O, i mamy taką zatokę tu pierwszą do łowienia między starymi rozmytymi główkami. I próbujemy, słuchajcie. Ok. Może być bez ryby dzisiaj, ale ważne, że nad wodą.
Ciężko będzie tutaj z tym kleniem powalczyć, o ile się uda go wytargać. Ciężko będzie się z dużym kleniem sprawić. Mam dzisiaj wędeczkę. Wędeczkę mam dzisiaj, słuchajcie, 3,45 cm krestę, więc nie wiedziałem, gdzie jadę. Wziąłem tą krestę. Zobaczymy. Dobra, czekamy na jakieś uderzenie, mocne uderzenie. Dzisiaj jesteśmy z kolegą Harem na Warcie w poszukiwaniu kleni. Mamy zamiar zrobić kilka miejscówek, kilka odcinków rzek. Będziemy dosyć mobilnie się przemieszczać po Warcie. Pierwsza miejscówka, słuchajcie, rozmyte główki, utworzone piękne zatoczki, no, w których oczywiście zimą powinny stać dorodne kleniska. Przynęty, kreweta oraz chleb. Dzisiaj takie dwie przynęty będą grane, dosyć duże, selektywne. Jak ma coś wziąć, to dobrze by było, żeby wzięło coś dużego, naprawdę dużego. No i zobaczymy. Dwie zupełnie różne techniki, czyli nęcenie lekko domoczoną zanętą tylko dla aromatu i posłanie dużych przynęt, a duże haczyki, duże przynęty i Harry, który widzę, słyszałem już, że już rzucił jakąś kulkę zanęty. Tak więc on będzie łowił na drobno, na robaczki, na haczyki małe. No i zobaczymy, który przyniesie efekt, która technika przyniesie dzisiaj efekty, jeżeli chodzi o klenie. No i co? No i tyle, słuchajcie. Trzymajcie kciuki, zostańcie ze mną do końca. Rozstawiona węda, jedna wędka. No i co? No i tutaj mamy zatoczkę, obławiam taką. Widać na kamerze? Tutaj, tutaj, o, tu, nie, tu, tu, tu. Tu jest taka zatoczka, jak widzicie, na styku nurtu jest woda stojąca, spokojna. I to są takie miejsca, gdzie klenie lubią zimową porą przebywać. Coś im tam spłynie, coś tam sobie się zakręci, jakieś żarło. No i one to uwielbiają. Powiem Wam, że dzisiaj może być różnie. Prawda jest taka, że jeżeli chodzi o klenie, to bardzo często zimą włącza im się po prostu jakaś godzina żerowania, pół godziny żerowania, godzina żerowania o jakiejś tam porze dnia. Będziemy obawiać kilka miejsc, więc nie wiadomo, czy trafimy akurat w moment, że tak powiem. Natomiast no kwestia jest tego typu, że faktycznie im się włącza to na dosyć krótki okres czasu. Zimą trochę kleni połowiłem.
40 plus. Z dużym plusem.
O, taki kleniozaur, słuchajcie.
Myślę, że dzisiaj może się coś uda. I tyle. Ładna pogoda, trochę cieplej niż ostatnimi dniami. Dziś około 4,5 do 5 stopni. Fajnie, że jest pochmurno. Woda jest chłodna, zimna, przejrzysta. Kleń jest dosyć ostrożną rybą, więc fajnie jak jest pochmurno, lepsze są wtedy efekty z mojego doświadczenia. Tak wynika, więc fajnie jest. No i dobra, słuchajcie, trzymajcie kciuki, a my próbujemy coś złowić. Dobra, słuchajcie, i lecimy dalej. Nie jest, słuchajcie, letko, ale jakoś trzeba się zorganizować. Próbować czy nie próbować? Zastanawiam się. No. I tam jest też takie miejsce z taką wodą stojącą, zatoczką taką. I może na tamto miejsce najpierw pójdę. Chyba że Harry je obstawi. A potem ewentualnie tu wrócę. Dobra, słuchajcie, i tutaj mamy fajne miejscówki. Fajne miejscówki, takie główki rozmyte. Woda dosyć niska. No ale co, próbujemy. Próbujemy. Rozpoczynamy od krewetki. Trochę zanęty. O, krewetka nawet się krojona dostała, to dobrze. I damy sobie krewetkę, taką trochę mniejszą. Ale ją, słuchajcie, pokroimy. Pokroimy. O, mamy naszego nożyka. Uciapiemy ją. O, taką zostawimy. Ok.
Zoomuję wam tego jegomościa. O. Coś tam sobie wiąże. Fajna miejscówka. Czekamy na kolejne miejscówki. Jak widzicie, kreweta no, trzyma się naprawdę solidnie. Jest to przynęta bardzo trwała. Pomimo, że zobaczcie, ta skórka może się rozerwać, to jednak trzyma dosyć długo. No i dobra, puszczamy, opuszczamy te miejscówki. Nic tu się nie wydarzyło. Nic tu się nie wydarzyło i prawdopodobnie by się nie wydarzyło. Zobaczymy. Lecimy. Lecimy, słuchajcie, dalej. No jak tam ryby? Złowił pan coś dzisiaj?
Trochę kataru
Kataru? A, widzisz.
i parę robaków z pudełka.
Aha. Dobra, ja powoli idę do samochodu. Też się zbieraj, jedziemy dalej. No jesteśmy, słuchajcie, na kolejnej miejscówce. Tym razem mandżur większy zostawiłem. Wziąłem tylko wędkę, podbierak, wiadro. No oczywiście ewentualnie statyw, żeby coś nagrać. Koszyczek, zanęta, krewetka. Na końcu zestawu, słuchajcie, chlebek. Kawałek chlebka i próbujemy. Próbujemy się po cichutku ustawić. Powolutku nad wodą, powolne ruchy. Taki slow motion trochę powinien być.
Tu jest ta strona napływowa dosyć ciekawa. Dajemy krewetę. Najpierw sobie ją znowu ukroimy. O, taki kawałeczek damy. O, troszkę zanętki. Kreweta na hak. O, ona jest miękka, jak kleń weźmie, to się spokojnie schaczy. I próbujemy, słuchajcie. I próbujemy. Jest dosyć głęboko, słuchajcie. I czekamy. Pięknie to się ustawiło wszystko, powiem wam. Mam tu akurat taki stopień, na którym sobie siedzę wygodnie. Ponieważ będziemy troszkę zmieniać, to z krzesełka zrezygnowałem. Zrezygnowałem, chciałem powiedzieć. Zrezygnowałem. No i próbuję teraz troszkę jeszcze bardziej mobilnie zasuwać. No i zobaczymy, czy coś to przyniesie. Na razie na cofkę rzuciłem. Tutaj na bliżej mnie. O, jest skubnięcie było. Takie pociągnięcie szczytówki, słuchajcie. O, kurde. O, widzieliście to? Skubnęło coś.
Coś pobrało. Ja tutaj na pewno nie zawadziłem wędką. Może jakiś drapieżnik. Nie zdziwię się również, jak z obciętym przyponem będzie zestaw. Może też tak się zdarzyć, że jakiś drapieżnik podbierze. No i utnie, no niestety. Chyba że duży okoń, to wtedy jest szansa go wyciągnąć. Ale już było puknięcie. Już było puknięcie, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Fajnie, bo miejscówka teraz tak jak się ustawiłem, słuchajcie, przy tej wodzie, to jest naprawdę, kurczę, fajne łowienie. Gdyby jeszcze tutaj faktycznie ryby podeszły, możliwe, że trzeba było robaczki wziąć i cieńsze przypony i sobie połowić w ogóle federkiem za całą białą rybką, plus ewentualnie kleniem. No ale chciałem kleniowo dzisiaj bardziej, więc większe przynęty selektywne i liczymy na duże ryby. Cichutko tutaj się, że tak powiem, zwlokłem. Wszystko cichutko rozstawiłem. Jak widzicie, jestem nad samą wodą. No ale już coś tam pukało. Idzie godzina, słuchajcie, 11. Ja jestem takiego wyznania, że na klenie w zimę najlepsza godzina to jest 11, 12, 13. Te godziny gdzieś tam dawały mi zawsze ryby, a wczesny świt na przykład 0. Jednak jakoś tam o tej porze roku przy tych niższych temperaturach wody ryba jest bardziej, kleń, przepraszam, nie ryba. Kleń jest bardziej aktywny właśnie w okolicy 11, 12. Bajecznie tu jest, słuchajcie. Bajecznie. Dobra, czekamy na jakąś rybkę. No, znowu pociągnięcie. Coś delikatnie próbuję podebrać tą przynętę, a my musimy wyczekać. O, znowu działam pociągnięcie, widzieliście? Pięknie. Pięknie, może coś się zacznie dziać. Mamy, zobaczcie, super miejscówkę. Mamy tutaj napływ. Ładnie woda ciągnie. I tutaj mamy lekki uciąg. I przy trawkach postawiony zestaw. Tym razem sam ciężarek.
Znalazłem sam ciężarek i chlebek. No, nurt wsteczny. Tu powinny siedzieć ryby. Bankowo. I próbujemy, słuchajcie, tutaj na prądzie wstecznym. Siedzi tam skitrany. No niestety dzisiaj taki niefartowny dzień. Niefartowny dzień, bo nic się nie wydarzyło do tej pory, a już tego dnia upłynęło sporo. Ja nie wiem, gdzie te ryby się podziały w tej warcie. Któryś raz już gdzieś tam jestem i już nie mówię dzisiaj, bo dzisiaj to naprawdę selektywnie łowimy na duże ryby, no ale mam dzisiaj kompana Harry'ego i no jakby coś tam się działo na drobno, to aby coś tam wyłuskał. Zresztą te miejscówki zna jak własną kieszeń, bo z tej strony to jest jego odcinek warty, wszystkie miejscówki dzisiejsze. Więc ciekaw jestem, coś tam mu się uda wyskubać, jakiego krumpia.
Chcesz się zabrać?
Nie, dobrze jest.
Było ładnie?
Dobrze jest, nie mam tej wędki rozłożonej, to... No i jednym słowem zerówka. Jednym słowem zerówka.
To nie zmienia faktu, że jak dla mnie było przyjemnie.
Nie no, pewnie, każdy...
Nie było zimno, nie wiało.
Ta. Każdy czas nad wodą spędzony.
Kilka tych miejsc zwiedzonych.
No.
No jest niedosyt, że nawet ogona nie ma, ale
Ta.
Coś powiem ci, kurczę, mówię, to jedno miejsce jak zaczęło pykać mi lekko, coś pod tą krewetkę sięgało, to mówię, kurczę, może te miejsca akurat tutaj będą takie, wiesz, w miarę spoko, może się uda jakiegoś wytarmosić, a tutaj chwila, moment przestało i tyle co emocji było dzisiaj. No i niestety, słuchajcie, jestem już z powrotem. Nie udało się dorwać klenia ani na krewetkę, ani na chlebek. Dzionek bardzo słaby. Z kim bym nie rozmawiał na brzegu, a kilka osób się po drodze przewinęło. To ogólnie, jeżeli chodzi o wartę w tym roku, to jest kompletna lipa. No, a mi przyszło w tym roku właśnie na warcie swoje wędkarstwo uskuteczniać. No i co? No i tyle, słuchajcie. Następny wypad już za tydzień. Mam nadzieję, że tym razem jakieś rybki się pojawią, jakieś rybki dopiszą. No, trzymajcie za to kciuki, a teraz się z wami żegnam. Komu się podobało, zostawcie łapeczkę do góry. Dla osób nowych nadal macie przycisk subskrybuj, kliknijcie. Będziecie dostawali informacje o nowych filmach, a ja się z wami żegnam i już teraz zapraszam was na kolejny odcinek na kanale Wędkarski Challenge. Trzymajcie się, cześć.